E, najtrudniejsza wasza porażka w tym sezonie?
Yy, nie, nie możemy rozpatrywać tego w tych kategoriach. Myślę, że na ten mecz po prostu, mówiąc kolokwialnie, dojechaliśmy, widząc, być może tak było, widząc rezerwowy poniekąd skład Zawiercia, myśleliśmy, że ten mecz już sam się wygra. Natomiast chłopaki pokazali, że przyjechali tutaj nie po to, żeby sobie popykać w piłkę, tylko po to, żeby wygrać. U nas trochę tego zabrakło. No tak jak mówię, no dzisiaj w żadnym elemencie u nas się ta gra nie zazębiała. Przeplataliśmy jedną dobrą akcję czterema złymi. No i tak na przyszłość na pewno być nie może.
Na ile gdzieś tam siedzi wam w głowie to, że to drugie miejsce macie już pewne i tak naprawdę musicie tylko patrzeć, co z kim zagracie?
Myślę, że nikomu nie siedzi to miejsce w głowie, bo dzisiaj możemy mówić, że tak, poczuliśmy się pewnie, dlatego przegraliśmy, a gdybyśmy nie mieli pewnego i byśmy wygrali, powiedzielibyśmy odwrotnie, nie kierowałbym się tędy. Raczej nikt z nas nie rozpamiętuje przeszłości, bo co z tego, że mamy drugie miejsce, jak za chwilę w ćwierćfinale spotykając się prawdopodobnie z Zawierciem, no możemy zagrać kolejne takie spotkanie, czego nam absolutnie nie życzę. Dlatego musimy myśleć tylko już o przyszłości.
Po drodze macie jeszcze Puchar Polski, który tak naprawdę no, przydałoby się jednak w finale zagrać.
No, po to tam jesteśmy.
Gdzieś tam macie, macie tak naprawdę dobre kilkanaście dni na to, żeby się do tego poważnie przygotować.
Tak, mam nadzieję, że solidnie spożytkujemy ten czas tutaj na hali i po drodze jeszcze mamy wyjazd do Lubina.
Mhm.
Myślę, że to też będzie bardzo dobre przetarcie, bo Lubin w tym sezonie naprawdę gra wymagającą siatkówkę, więc to nie będzie spacerek na pewno. Myślę, że już po tym spotkaniu w Lubinie coś tam o tej naszej formie będziemy mogli powiedzieć, jak to wygląda przed pucharem. Tam później jeszcze na pewno będziemy mieli prawie tydzień czasu, co prawda, do półfinału.
Mhm.
No ale to już jest tylko tydzień, tak? Wchodzimy w najważniejsze rozgrywki i mam nadzieję, że wejdziemy w nie w zdecydowanie lepszym stylu niż prezentowaliśmy się dzisiaj.